I dobra, streamujemy. Lecimy. <gasps> Ła! Och! Obudziłeś mnie. Porky? Szukałem ci praktycznie wszędzie. Widzisz, Porky wystraszył się i uciekł. Cóż, cieszę się, że nic ci nie jest. Chodźmy już do domu. Założę się, że mama i tata martwią się o nas. Rany, czasami zastanawiam się, który z nas jest tym prawdziwym starszym bratem. Porky dołącza do drużyny. Porky. Lloyd! Czy słyszysz brzyczenie, które brzmi jak jakaś pszczoła? Nie. O, daj spokój, musisz to słyszeć. Jestem. Nie mam innej karty, okej? <laughs> Nie, zaraz. Tak przy okazji zaraz odejdę. Ale czy chcesz jeszcze raz usłyszeć tą historię? Nie. Dobrze. Na zewnątrz jest już świt. Ale to nie ma dla mnie znaczenia. Rozpływam się szybko. Ach! Sapanie. Lloyd otrzymuje kamień dźwiękowy. Mamy kamień dźwiękowy. Okej, gra loguje. O, let's go. No. Jest legendarna melodia. Dobra, chodźmy. Ton! Ton! Idol! Let's go. Fotograf. Natychmiast robimy zdjęcia.